A teraz porozmawiamy z Tobą o nowym kodeksie przedszkolaka, którego będziemy trzymać się w najbliższym czasie, żebyś każdy z nas czuł się w przedszkolu bezpiecznie. Jesteś gotowy? Zaczynamy! Pierwszą zasadą w przedszkolu jest mycie rączek. Na pewno już wiecie, że myjemy rączki razem z mydełkiem przez co najmniej trzydzieści sekund. Ale kiedy myjemy rączki? Zgadza się, kiedy przychodzimy do przedszkola. Jeszcze myjemy rączki przed i po posiłku. Myjemy rączki, kiedy skorzystaliśmy się z toalety. A czy możemy kichać, nie zasłaniając buzi? Dobrze, nie możemy. Zasłaniamy buzię, wykorzystując przy tym łokieć, żebyś nie przekazywać wirusków do innej osoby. Nie dotykamy się do swojej buzi, noska, oczy. Jeżeli masz taką potrzebę, wykorzystaj proszę chusteczkę jednorazową, po czym od razu ją wyrzuć do kosza i umyj rączki. Przy posiłku i zabawie trzymamy odległość pięciu Twoich kroczków. Właśnie taką odległość żaden wirusek nie pokona. Teraz nie możemy przynosić zabawek do przedszkola. Bawimy się zabawkami, które są na Twojej grupie. Jeżeli poczułeś się źle, od razu zgłoś to do cioci. Ona na pewno Tobie pomoże. My już niesamowicie czekamy na powrót do przedszkola i właśnie na Ciebie. Do zobaczenia!
Obecnie nie chodzisz do szkoły i pewnie zastanawiasz się, ile to jeszcze będzie trwało. Już wiesz, że winny jest temu wirus. Możesz być ciekawy i mieć wiele pytań z tym związanych. Czy wszyscy zachorujemy? Czy jest lekarstwo lub szczepionka? I dlaczego wszyscy muszą ciągle myć ręce? Możesz odczuwać emocje takie jak radość z wolnego czasu, ale też i bać się, co teraz będzie. To normalne w nowej sytuacji. Słyszysz nowe słowa. Pandemia, kwarantanna. Wypowiadane są przez swoich rodziców w telewizji i radio. Może jest tak, że nie wiesz, co one dokładnie znaczą. Spróbujmy to wyjaśnić.
Co to za wirus sprawił, że musimy zostać w domu? Wirusy to bardzo małe cząstki zakaźne, które infekują organizmy żywe. Wirus, o którym dzisiaj mówimy, ma kształt kuli otoczonej wypustkami, która przypomina koronę. Dlatego jego nazwa to koronawirus. Naukowcy nazywają go SARS-CoV dwa, a choroba, którą powoduje, została nazwana COVID dziewiętnaście. Koronawirus uszkadza płuca, które, jak zapewne wiesz, służą nam do oddychania. Objawy zakażenia wirusem są podobne do przeziębienia. Zwiększa się temperatura ciała, bolą nas mięśnie, mamy dreszcze, suchy kaszel i ogólnie źle się czujemy. A co to znaczy, że mamy pandemię tego wirusa? Obecnie mówimy o pandemii wirusa, co oznacza, że występuje on w wielu miejscach na kuli ziemskiej równocześnie. Pandemia jest jak pożar. Im bardziej się rozszerzy, tym trudniej z nią walczyć. Dlatego kolejne kraje podejmują działania, aby ograniczać rozprzestrzenianie się wirusa między ludźmi i zapobiegać zachorowaniom. Ostatnia pandemia choroby zakaźnej na świecie miała miejsce jedenaście lat temu. Co to znaczy, że wirusem można się zakazić? Organizmy żywe składają się z ogromnej ilości komórek. Wirusy wnikają do wnętrza komórki. Mówimy wtedy o zakażeniu. W komórkach wirusy rozmnażają się, czyli zwiększa się ich ilość. Potrafią uszkodzić lub zniszczyć komórkę, a to sprawia, że narządy w ciele człowieka nie pracują właściwie. Jak można się zakazić? Koronawirus przenosi się między ludźmi drogą powietrzno-kropelkową, podczas kaszlu lub kichania. Dlatego ważne jest, żebyśmy gdy kaszlemy lub kichamy, zasłaniali buzię łokciem. Do zakażenia wirusem może też dojść przez kontakt ręki, na której znalazł się wirus, z ustami, oczami lub nosem. Naukowcy zbadali, że dotykamy twarzy ponad dwadzieścia razy na godzinę, dlatego duże znaczenie ma dokładne mycie rąk. Jak więc myć ręce? Często i dokładnie, mydłem i wodą. Można przy tym podśpiewywać ulubioną piosenkę. Czy jest jakiś lek lub szczepionka? Zakażeni koronawirusem i chorzy są leczeni w szpitalu. Podawane są im leki, które od dawna znamy. Część z nich jest tanich i dostępnych. Produkowane są również w naszym kraju. Szczepionki służą temu, aby u osoby zaszczepionej nie rozwinęła się choroba wirusowa. Obecnie nie mamy jeszcze szczepionki na koronawirusa. Zespoły naukowców pracują nad jej wynalezieniem i wierzymy, że już wkrótce poznamy wyniki ich prac. Czy wszyscy zachorujemy?
Nie, z pewnością nie wszyscy, gdyż wprowadziliśmy dużo środków zapobiegających takiej sytuacji. Wśród osób, które zarażają się wirusem i zachorują, większość wyzdrowieje. Dlaczego nie mogę chodzić do szkoły i widzieć się z kolegami i koleżankami? Aby ograniczyć rozprzestrzenianie się wirusa, chronić zdrowie nasze i innych ludzi, wprowadzono różne rozwiązania. Chodzi przede wszystkim o zmniejszenie kontaktów między ludźmi. Z tego powodu pozamykane są szkoły, przedszkola, niektóre miejsca pracy. Zamknięte są kina, teatry i galerie handlowe. Dlatego też powinniśmy pozostać w domach. A co to jest kwarantanna? Niektóre osoby, które miały kontakt z osobami zakażonymi lub podejrzanymi o zakażenie koronawirusem, zostały poddane kwarantannie. Kwarantanna to przymusowe przebywanie w swoim mieszkaniu przez dwa tygodnie. Nie wolno z niego wychodzić ani przyjmować gości. Po dwóch tygodniach wiemy, czy ktoś jest zdrowy, czy musi iść do szpitala. Trochę się tego wszystkiego boję. Co mam robić? Niepokój, strach i lęk to emocje, które w tej trudnej sytuacji odczuwają wszyscy. I dorośli, i dzieci. Na szczęście znamy sposoby, jak sobie z nimi poradzić. Co robić, żeby trudne myśli nie zapanowały w naszej głowie? Pomaga rozmowa o tym, jak się czujemy, czytanie książek, oglądanie komedii, granie w gry planszowe i przytulanie się do kogoś. I jeszcze mamy dla Was żmiję na koniec. Tak, żmiję! Dzisiaj jeszcze nie wiemy, kiedy sytuacja na świecie się uspokoi i wirus zostanie opanowany. Pamiętajcie jednak, jak mówił polski poeta, wszystko mija, nawet najdłuższa żmija.